Panie wójcie, powiedzmy, co w dniu dzisiejszym tutaj w pięknej hali sportowo-widowiskowej w Pisarzowicach się odbywa.
Dzisiaj odbywa się e, tradycyjny noworoczny turniej tenisa stołowego, który wszyscy znamy e, pod nazwą Memoriał imienia Bronka Furtaka i Jacka Urbana, e, dwóch świętej pamięci już propagatorów e, tenisa stołowego na terenie całego powiatu kamiennogórskiego. Ale w tym roku po raz pierwszy ten memoriał realizowany jest w ramach polsko-czeskiego projektu pod nazwą Tenis stołowy bez granic. Gmina Kamienna Góra wspólnie z, z partnerską gminą czeską Zaclerz pozyskała środki z, z programu Interreg pięć A z Euroregionu Nysa. Sama gmina nasza pozyskała prawie dziewięć i pół tysiąca euro, z czego osiemdziesiąt pięć procent wartości tego zadania jest, pochodzi ze środków Unii Europejskiej. No i za te pieniądze doposażyliśmy szkołę, doposażyliśmy klub, który tutaj działa, funkcjonuje, która, który prowadzi sekcję tenisa stołowego, czyli U K S Maraton Pisarzowice. Zakupiliśmy stół, robot do narzucania piłek, stoliki sędziowskie, e, takie od, od, odgraniczniki od pola gier, także sporo, sporo dofinansowania. E, projekt oczywiście się zakończy, a ten sprzęt tutaj zostanie.
On nie będzie realizowany w następnym roku?
Nie, bo to są mikroprojekty, mikrofundusze, które z reguły są jednorazowymi wydarzeniami, ale tak jak mówię, sprzęt tutaj pozostanie i będzie na co dzień wykorzystywany zarówno do, na potrzeby sekcji tenisa stołowego, jak i na potrzeby kolejnych imprez tenisowych.
Czego by pan życzył dzisiaj tym zawodnikom?
Zawodników jest bardzo dużo, z tego co widziałem na liście, także życzę i zawodnikom, i organizatorom szybkiej, sprawnej organizacji tego turnieju. No i efektów na miarę swoich oczekiwań i umiejętności, bo, bo jak wiemy, że tutaj na ten turniej, jest to pierwszy turniej w ogóle w roku kalendarzowym, rozpoczyna on kalendarz największych imprez w regionie, tych tenisowych, także jest dobre obsadzenie, dobrzy zawodnicy i życzę, żeby no, nowi może zwycięzcy się pojawili.